Hej, tu Tony Hawk. Zapraszam Was serdecznie na unboxing zegarków ze sklepu timetrend.pl. Mam tutaj dwa G-Shocki, bardzo nietypowe. Na pewno Was zainteresują, także zapraszam do oglądania. Jak już wspominałem, paczucha ze sklepu timetrend.pl. Udało się kupić dwa bardzo fajne egzemplarze. Takie można powiedzieć świeżynki. Już Wam pokazuję. W środku są papierki, które nas zbytnio nie interesują. A więc tak, pierwszy z zegarków to jest kostka. Kostka typowo damska, czyli mniejsza, model GMDS 5610PP. Zegarek, który miał premierę w lutym tego roku. Teraz mamy początek marca, także super świeży temat i dlatego go zamówiłem. Teraz już widzę, że ten róż, który na zdjęciach wyglądał na trochę ciemniejszy, jest w rzeczywistości taki bardzo jasny, pudrowy, jak to się mówi, czy też majtkowy, nie wiem. Mała kosteczka. Moja żona takiego zegarka jeszcze nie ma w kolekcji, także no, postanowiłem, że to coś takiego będzie, bo różowy zegarek jeden już ma, natomiast ten róż jest zupełnie inny. Mam nadzieję, że jej to przypadnie do gustu. Tu jest metka i powiem tak, to, że ta metka jest osobno w pudełku, świadczy o tym, że ten zegarek był już wyciągany, że nie jest fabrycznie zapakowany. Również tutaj zwróciłem uwagę, że ten pasek jest tak dość daleko zapięty. To również sugeruje, że ktoś go po prostu nie spakował tak, jak on był fabrycznie, a ja na to zwracam uwagę za każdym razem. Drugi zegarek. Drugi to jest zegarek rocznicowy, zegarek, który ma dedykowane specjalne pudełko w trzech kolorach, czerwony, żółty i czarny. I to jest związane z tym, że ta rocznicowa seria to są właśnie trzy zegarki, czerwony, żółty i czarny. Także specjalne pudełko, które pasuje do każdego z tych zegarków. Już Wam pokazuję, co to jest za model. DW6900TR. Zegarek na 30. rocznicę wydania, powstania modelu DW6900. Dokładnie ten egzemplarz jest hołdem, jest nawiązaniem powiedzmy prawie 1 do 1 z egzemplarzem, który był właśnie w 1995 roku wprowadzony do sprzedaży. Tamten miał oznaczenie DW6900H, ten ma literki TR na końcu, natomiast te zegarki są bardzo podobne. Także zegarek jest bardzo ciekawy i powiem tak, pierwszy DW6900 miał właśnie premierę w 1995 roku. Miałem wtedy 11 lat.
A na ekrany kin wchodził film Jumanji. Było to bardzo dawno temu. Także można tylko sobie wyobrazić, jakim dinozaurem jestem. Już Wam pokazuję, jak to wygląda. Haha, wcale Wam nie pokażę, bo zegarek jest w drugą stronę. Ale pięknie wygląda. Ja nie mogę. Już tutaj zaczynam szarpać, coś zaraz urwę. Zegarek jest tak jakoś tutaj sklinowany w kartoniku. Dobra. Tak to wyglądało, więc tu po prostu się zahaczał i jakbym ciągnął, to bym to pourywał. A ja uwielbiam zbierać pudełka niestety. Dobra, słuchajcie, tu przez folię widać, że to jest najpiękniejszy zegarek, jaki kiedykolwiek widziałem. Mam nadzieję, że dobrze to widać. Przepiękny zegarek. Troszkę Wam tak do słońca tutaj go odwrócę. Zegarek jest przekozacki, naprawdę. Do tej pory nie kupowałem zegarków DW6900, ponieważ nie mogłem wtrafić na jakiś taki egzemplarz, który by mi bardzo, bardzo odpowiadał. Natomiast jak tego zobaczyłem, to po prostu momentalnie. Decyzja była, że tak powiem, natychmiastowa. No i po prostu zdecydowałem, że on będzie w mojej kolekcji. Także nagrywanie w miejscach publicznych wiąże się z tym, że trzeba czasem po prostu zmienić lokalizację. Wracając do tematu, zwróćcie uwagę na ten przycisk podświetlenia. On jest metalowy, miało być na bogato i myślę, że się udało. Także widzę dokładnie swoje odbicie. Znaczek G na czerwono dla podkreślenia, z czym mamy do czynienia. Także bardzo fajnie to jest zrobione. Pozytywowy wyświetlacz, petarda, czerwone napisy na czarnym bezelu. Tutaj petarda, naprawdę przepiękny zegarek, super wygląda. Także to oczywiście nie jest wszystko, bo mamy tu jeszcze specjalne podświetlenie oraz specjalny dekielek. Zaraz Wam pokażę. Zaraz sobie też zegarek przymierzymy. Jest po prostu przekozacki. Natomiast ja Wam pokażę jeszcze, z czym mamy do czynienia tutaj na dekielku. Mam nadzieję, że to będzie w tym świetle dobrze widoczne. Mamy tutaj gwiazdki dookoła. Kto zgadnie, ile jest tych gwiazdek? Gwiazdek jest dokładnie 30, ponieważ jest to 30. rocznica. Także za chwilkę je sobie policzymy. Oczywiście żartowałem.
Musiałem się przenieść do studia nagraniowego. Przepiękny zegarek. Myślę, że mało będzie osób, które powiedzą, że jest brzydki. Oczywiście sam kształt bezela może nie wszystkim się podobać, natomiast jeśli chodzi o zestawienie kolorystyczne, jeśli chodzi o to, że ten zegarek dostał właśnie też pozytywowy wyświetlacz, to wszystko naprawdę robi robotę. Wspaniałe są te czerwone napisy na bezelu, super to dodaje charakteru. No i oczywiście mamy tutaj różnobarwne te kółeczka, te wyświetlacze. To wszystko naprawdę zgrywa się niesamowicie. Natomiast no, oczywiście nie jest to właśnie jakby przypadkowa forma, ponieważ ten zegarek ściśle kolorystyką nawiązuje właśnie do DW6900H. Ja w tej chwili troszeczkę tutaj tak podniosę, wrzucimy miniaturkę, sobie zobaczycie, możecie porównać właśnie jak te zegarki wyglądają, jeden i drugi, jak ten pierwszy model z 95 roku wyglądał, no ale tak mniej więcej widać, że bardzo dużo cech zostało zachowanych. Cieszę się, że mam w kolekcji zegarki, które właśnie nazywam kamieniami milowymi. Każdy ma inny kształt, na te kształty przez lata zostały zachowane. Natomiast ja tutaj za chwilkę wrzucę Wam taką fajną grafikę, na której przedstawione są momenty właśnie takie historyczne, kiedy poszczególne modele zegarków pojawiały się w ofercie Casio G-shock. I na przykład pierwszy Casio G-shock, jaki został wprowadzony do sprzedaży w roku 1983, to była właśnie taka kostka, bardzo podobna zresztą do tej. Ja oczywiście tutaj ją zmodyfikowałem, założyłem NATO oraz bullbar, natomiast no, sam kształt zegarka jest bardzo podobny. Później w roku 1989 Casio G-shock wprowadziło do oferty pierwszy analogowy zegarek i ten zegarek wyglądał niemalże identycznie jak ten, bo ten to jest właśnie też taka reinkarnacja troszeczkę tego pierwszego analoga. Różnic, jeśli chodzi o wygląd, jest bardzo mało, więc na pierwszy rzut oka ciężko te zegarki rozróżnić. Natomiast w 1995 roku Casio właśnie wprowadziło do oferty pierwszy model DW6900 i on wyglądał w ten sposób. Także te trzy zegarki to jest historia marki. To są kolejne etapy rozwoju tej linii, tej serii zegarków. Także mamy tutaj po prostu trzy kształty zegarków Casio G-shock, które są zapisane w historii marki. No i cieszę się, że one są w mojej kolekcji. Także tutaj, jeśli chodzi o funkcje, nie mamy tutaj zbyt wiele.
Natomiast dostajemy bardzo fajny kształt zegarka w fajnym rozmiarze. Fajnie, że jest ten dedykowany przycisk. Mówię ogólnie o serii 6900, także ten zegarek po prostu warto mieć w kolekcji z wielu powodów. Natomiast no, na pewno nie ma tutaj jakichś takich fajnych funkcji dodatkowych. Tutaj nawet kształt troszeczkę jakby sugeruje, że mogą być jakieś sensory, no ale tutaj ten zegarek sensorów żadnych nie ma. Tak, zachwycałem się jeszcze tydzień temu czy 2 tygodnie temu nowo zakupionym DW9052 GBX. Film z unboxingu również na kanale. Naprawdę świetny zegarek, wspaniale się po prostu czuję go mając. Zegarka nie położymy na płasko, także zegarek możemy tylko w ten sposób tak postawić. Ja w tej chwili jeszcze troszkę przyciemnię światło, spróbujemy jeszcze dograć tutaj te fragmenty podświetlenia, zobaczymy, czy to widać, bo myślę, że warto jeszcze o to zawalczyć, żeby to się w tym filmie pojawiło. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. No i co? I do następnego. Mam nadzieję, że wkrótce pojawi się znowu jakiś zegarek fajny w mojej kolekcji, o którym będę mógł Wam kilka słów powiedzieć. Tutaj jeszcze przez przypadek, dogrywając właśnie fragment o podświetleniu, odkryłem ciekawą rzecz. Otóż po naciśnięciu przycisku, jeśli go przytrzymamy, to on będzie cały czas się świecił. Nie działa to na przykład w GWM 5610, gdzie po naciśnięciu, nawet jak będziemy trzymać cały czas, to on będzie po prostu gasł i się zapalał.
Pszczółka przyleciała, zobaczcie. Fajny klimacik, bo tutaj przydałoby się teraz zdjęcie zrobić. Zdjęcie na Instagrama. Także dajcie mi chwilę, ja sobie pstryknę fotkę, bo taki moment to chyba warty jest uwiecznienia. Dobra, uciekła.